No dzień dobry, dzień dobry moje kochane koziorożce. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od czternastego do dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne, więc nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie tylko i wyłącznie to, co dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat. Także kochani, bardzo Was proszę, zanim zadacie mi jakiekolwiek pytanie, czy tutaj, czy na Facebooku, zajrzyjcie najpierw tam. Będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna. No i co, zostawcie łapkę w górę, jeżeli macie ochotę, napiszcie komentarz, a jeżeli jesteście tu pierwszy raz i Wam się spodoba, no to oczywiście zapraszam do subskrypcji. Ok, lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może wydarzyć, a na co warto uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Dobra. I karta opiekuńcza dla Was. O, ok. Priorytety. Uświadom sobie, co jest dla Ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. Mhm, dobra. Talia dopowiadająca jest i lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Śmierć. Mhm, no, przychodzi jakiś czas transformacji. Coś się kończy, coś nowego zaczyna. Dla części z Was mam wrażenie, że zrzucacie jakąś starą skórę, by pokazać światu prawdziwego siebie. I to jest piękna energia. To jest piękna energia. To jest ta energia takiego feniksa z popiołów, wiecie, który, który właśnie ginie w płomieniach, a później z tych popiołów odradza się na nowo, tak? E, więc no coś tu się zbliża, kochani. Coś się może dla Was zakończyć w tym tygodniu, ale to tylko dlatego, żeby coś nowego mogło się rozpocząć. Coś lepszego, coś dużo bardziej korzystnego dla Was. Mhm. Okej. Co miłego się może wydarzyć w takim razie? Rycerz buław. Mhm. Pasja, namiętność, działanie, charyzma, mm, aktywności fizyczne jakieś, hobby, nowe romanse, bądź po prostu romanse. <laughs> No taka szybka energia, coś tu się będzie dużo działo, e, dużo radości w tym widzę, dużo takiego cieszenia się z życia. Fajnie, no super, zobaczmy tego rycerza buław. Może ktoś taki wkroczy w wasze życie? Jakiś znak ognisty? Baran, lew, strzelec? No, ciekawe, ciekawe. Król mieczy, bliźnięta waga, wodnik. Mhm. Uuu, i król pentakli, byk, panna, koziorożec.
I as mieczy. A, i tu mamy śmierć, okej. Paź mieczy, dwójka kielichów. Kochani, część z Was może mieć dwie osoby do wyboru. Tak to wygląda. Dwie osoby do wyboru i jest Wam dobrze z obiema osobami. Mamy rycerza buław, mamy tą energię zabawy, flirtów, spotkań, e, tego typu rzeczy, ale kochani, wygląda na to, że część z Was czuje, że czas podjąć decyzję i dokonać wyboru e, konkretnego partnera, konkretnego partnerki. Jedna z tych osób może być z trygonu ziemi, druga z trygonu powietrza. Może jedna osoba jest bardziej taka chłodna, logicznie myśląca, ale przeprowadzacie z nią ciekawe konwersacje, rozmowy. Może druga lepiej sobie radzi finansowo, albo jest taka mocno e, uziemiona, pragnąca rodziny i tak dalej, i tak dalej. Także kochani, tutaj... Mm, no jest ciężki orzech do zgryzienia, ale biorąc pod uwagę tą śmierć i asa mieczy, no to jakaś decyzja zostanie podjęta w tym tygodniu. Mam wrażenie, że też długo przyglądaliście się tym osobom, poznawaliście je i w głębi duszy dokładnie wiecie, <laughs> no właśnie, dokładnie wiecie, z kim chcecie zbudować swoją przyszłość. Kto jest tą waszą bratnią duszą i kto jest waszą prawdziwą miłością i w który związek, w którą relację chcecie tutaj zainwestować, tak? Ewidentnie już, kochani, to wiecie, już czujecie. Energia śmierci też właśnie o tym mówi, że jesteście gotowi na zmiany, jesteście gotowi na podjęcie tej decyzji, już nie chcecie skakać z kwiatka na kwiatek i ta decyzja oczywiście zostanie podjęta w tym tygodniu. Oczywiście część z Was może, mm, może być tą trzecią osobą, tak? I tutaj będzie decyzja podejmowana a propos Was, kochani. Jeżeli tak jest, no to zdecydowanie to Wy zostaniecie wybrani i to Wy będziecie tą nową miłością <laughs> i będziecie budować z tą osobą naprawdę piękne, fajne życie. Mhm. Dobra, lecimy dalej. Na co uważać? No właśnie, uświadamiajcie sobie, co jest dla Was najważniejsze. No i to jest to. Dobra, na co uważać? Dziesiątka pentakli. Ym, kochani, bym powiedziała na inwestycje wszelkiego rodzaju w tym tygodniu. Inwestycje zwłaszcza takie w nieruchomości, w mieszkania, tego typu sprawy, ponieważ dziesiątka pentakli dla mnie to jest um, takie bezpieczeństwo rodzinne, domowe. Więc bym powiedziała tak, jeśli myślicie o kupnie domu, mieszkania, jakiejś nieruchomości, to warto by było to troszeczkę przesunąć, ponieważ w tym tygodniu to może nie być korzystny czas na tego typu inwestycje. Więc miejcie to też na uwadze. Jeżeli nie chodzi o inwestycje, może chodzić o jakiś remont domu, tego typu sprawy. To też chyba dobrze by było się z tym wstrzymać jeszcze póki co, tak? Wszelkie inwestowanie w dom, w mieszkanie, w takie, w rodzinne, w rodzinne sprawy, tak? Bym powiedziała. Ale dziesiątka pentakli to też jest takie zabezpieczenie finansowe, więc sprawdźcie, kochani, czy jesteście zabezpieczeni finansowo na przyszłość. Czy macie wszelkiego rodzaju ubezpieczenia, ubezpieczenia na życie, domu, czy tam jakieś właśnie nieruchomości, czegokolwiek, bo to może być tutaj ważne dla Was w tym tygodniu, żeby pozałatwiać, pozałatwiać właśnie takie sprawy zabezpieczające Waszą przyszłość. Dobra, co dalej? Miłość.
Dziesiątka mieczy. Zakończenie jakiegoś trudnego okresu, zakończenie jakiegoś cyklu, trudnego cyklu. Jeżeli macie te dwie osoby do wyboru, to mam wrażenie, że to jest energia jednej z nich, yy, która no, zostanie odrzucona. Jeżeli jesteście w stałych związkach, to mam wrażenie, że tutaj albo jakaś relacja się zakończyła, albo była po prostu jakaś poważna kłótnia, która no nie była zbyt przyjemna. Dla części z Was, jeżeli jesteście singlami, mam wrażenie, że jesteście albo świeżo po jakimś rozstaniu, albo jakiejś sytuacji z przyszłości jeszcze Was tutaj mocno boli, ale biorąc pod uwagę, że jesteście w energii transformacji, w energii śmierci, coś tu się kończy, żeby coś nowego mogło się dla Was zacząć. I dziesiątka mieczy też jest takim definitywnym podsumowaniem przeszłości. Już gorzej być nie będzie. Teraz nadchodzi lepsze, tak? Ponieważ dziesiątka redukuje się do jedynki, do tego asa mieczy, tak? Czyli do nowego początku, do nowego cyklu. Mhm. Zobaczmy tą dziesiątkę mieczy. O. Patrzcie, znowu ta śmierć, eremita. Mhm. No i rycerz buław. Ósemka buław, szóstka mieczy, sprawiedliwość. Pięknie. Kochani, jeżeli jesteście faktycznie w jakiejś relacji, mm, no to widzę tutaj dwa scenariusze. Część z Was e, mm, już rozstała się z partnerem. Mm, właściwie, no właśnie, już nie, już nie jesteście w relacji, no właśnie, to tak by od tego trzeba było zacząć. I to jest początek właśnie takiej transformacji. To jest początek transformacji w waszym życiu, ponieważ zaczynacie zaglądać w głąb siebie i uświadamiać sobie, co jest dla was najważniejsze, czego wy pragniecie. I w momencie, kiedy uświadomicie sobie, czego pragniecie, kogo pragniecie, to zaczynacie działać w tym kierunku, zaczynacie ruszać w tym kierunku. Część z Was myśli właśnie tutaj o odejściu od partnera, od e, wprowadzenia jakiejś sprawy rozwodowej, przeprowadzce, wyprowadzce i to będzie wasza taka sprawiedliwość karmiczna, tak? Dla części z Was mam wrażenie, że to jest po prostu kryzys, który był ważny, żebyście właśnie znaleźli w sobie to, co jest dla Was najważniejsze. Była chwilowa przerwa, mamy tutaj tego eremitę, ale ta przerwa między Wami, być może właśnie separacja, być może potrzebowaliście trochę oddechu, każdy, nie wiem, ktoś się wyprowadził od kogoś, odseparowaliście się od siebie na jakiś czas, nie rozmawialiście ze sobą. I to był ważny dla Was czas, żeby uświadomić sobie, co jest dla Was najważniejsze, żeby przejść ten proces transformacji. I w tym tygodniu Wy albo partner, partnerka jesteście gotowi, żeby ruszyć, żeby zadziałać, żeby otworzyć ponownie te kanały komunikacji między sobą, żeby odejść od ewentualnych problemów, mm, ruszyć naprzód na spokojnie, podjąć jakieś konkretne decyzje a propos przyszłości, żeby ustabilizować tą Waszą energię. Ponieważ tak, mamy tutaj tą szóstkę kielichów, więc dalej jest miłość, dalej jest szczęście, tylko potrzebne są jakieś konkretne decyzje i e, odcięcie się właśnie od przeszłości, która Wam nie służy, e, od jakichś sytuacji, które być może właśnie dłużej Wam, kochani, nie służą. Dla moich singli widzę, że też jesteście w okresie transformacji, w okresie eremity, czyli siedzicie w domu, nie macie ochoty na randki, na chwilę obecną i jeszcze przepracowujecie jakiś ból po rozstaniu z kimś, tak? Ale wydaje mi się, kochani, że pomału, pomału otwieracie się na kogoś nowego.
E, Ponieważ rycerz buław może być Waszą energią, może Wy w końcu jesteście gotowi, żeby ruszyć na podbój świata i e, znowu zacząć randkować. Być może zaczynacie zarandkować online, ale mam wrażenie, że tutaj ten rycerz buław może być właśnie jakąś osobą, która pojawia się w Waszym życiu i która wyciąga Was z tej energii eremity, wyciąga Was z energii pustelnika i która pozwala ukończyć tą transformację, dzięki czemu ukończycie jakiś cykl karmiczny, Wasza głowa jest spokojna, ruszacie do przodu, otwieracie się na nowe romanse, na nowe znajomości, na randkowanie. Dla części z Was to jest randkowanie w sieci, ale kochani, mamy tutaj jakiś potencjał na przyszłość. Czy to będzie tylko romans chwilowy, czy być może przerodzi się w coś na dłużej. Nie wiem, szczerze mówiąc, kochani, rycerz buław to raczej jest świeża energia, energia pasji, namiętności, zabawy. I to jest to, co na chwilę obecną jest Wam, kochani, potrzebne. Więc bawcie się, cieszcie, otwórzcie się na tą komunikację, otwórzcie się na te romanse, na te spotkania, na te randeczki, na te kawusie, na te seksiczki, co tamkolwiek, kochani, i bawcie się, cieszcie się z życia, bo to jest najważniejsze dla Was w tym momencie. Mhm. I okej, lecimy dalej. Eee, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Szóstka mieczy. Okej, tutaj mogą się szykować jakieś podróże. Może ktoś do Was przyjedzie, Was odwiedzi, może Wy się gdzieś wybieracie. Eee, szóstka mieczy też może świadczyć, że jeżeli był tutaj jakiś konflikt, jakieś nieporozumienie w rodzinie, to sprawy zdecydowanie idą w, w dobrym kierunku, na te, płyną na te spokojne wody, że tak powiem. Coś uda się, mm, wiecie, załagodzić jakiś, jakąś, jakąś trudną sytuację. Zobaczmy tą szóstkę mieczy. Mhm. Szóstka buław, zwycięstwo po długiej bitwie, sukces, rozpoznanie, dostrzeżenie, wieża. Mhm. I piątka kielichów. No, piątka mieczy. Kochani, tu była jakiś, jakaś niefajna sytuacja z kimś. Yy, mam wrażenie, że z tą wieżą wyniknęła kłótnia, ze względu na to, że ktoś tu yy, był za bardzo pewny siebie, za bardzo egoistycznie podchodził do życia. Komuś nie dało się czegoś przegadać, może Wam, może wa- komuś z Waszego otoczenia, nie wiem, to już Wy wiecie, w jakiej sytuacji jesteście, ale ktoś tu był za bardzo z wysokim ego i em, nie doszło do niego słowa drugiej osoby. I to wywołało konflikt, to wywołało burzę, coś tu runęło, jakaś przyjaźń, jakaś znajomość, pozostał tylko smutek, żal, e, pozostawienie samemu sobie. To w tym tygodniu ktoś tu wyjdzie z inicjatywą, tak? Jeżeli to Wy zawiniliście, czujecie, że Wy zawiniliście, to Wy wyjdziecie z tą inicjatywą. Jeżeli nie, to ta osoba oczywiście, bo tutaj jest obserwacja siebie na dystans i chęć pójścia do przodu. Wy czujecie, że to jest Wasza bratnia duszyczka, że to jest osoba, na którą możecie liczyć. I jeżeli mówię, to Wy popełniliście błąd, to przyznacie się do tego błędu. Jeżeli ta osoba, to ta osoba przyzna się do tego błędu i będzie pójście dalej, pójście naprzód, tak? Na te spokojne wody, wyjaśnienie tej sytuacji, przeprosiny i no, odbudowanie tej relacji, zdecydowanie odbudowanie relacji.
Ok, praca i finanse. Zobaczmy, co tutaj. Królowa Mieczy. Mhm, trygon powietrza, bliźnięta waga wodnik. Tu może mieć jakieś znaczenie. Ale kochani, Królowa Mieczy, no to jest taka surowa energia, podejście logiczne do spraw, yy, zdystansowane, tak? Otwarcie się na nowe możliwości, ale jednocześnie wiecie, yy, do czego jesteście zdolni, znacie swoją wartość, macie solidne granice i nie przyjmiecie nic mniej niż to, co jesteście warci, tak? Dla części z Was może to jest konieczność przeprowadzenia jakiejś rozmowy. <clears throat> Dla niektórych z Was konieczność odcięcia się od czegoś, od kogoś, od jakiejś sytuacji. Dlatego sprawdźmy sobie tą Królową Mieczy. Księżyc. Mhm. Dziewiątka buław. I siła. Mhm. I znowu Królowa Mieczy. Dziewiątka mieczy, dziesiątka mieczy. Zakończenie jakiejś trudnej sytuacji. Siódemka kielichów. Tu, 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 tu. Kochani, dla części z Was mam wrażenie, że będziecie się odcinać z pracy, która Wam nie służy. Księżyc może świadczyć o tym, że jest tutaj dużo niepewności, niejasności, takiej nieszczerości też wobec innych ludzi. Może są jakieś tajemnice, ukryte sekrety, jakieś takie machloje, wiecie, no coś, coś tu Wam nie gra, coś Wam śmierdzi, coś Wam nie pachnie ładnie i nie czujecie się, mam wrażenie, bezpiecznie w tej pracy, ponieważ ta dziewiątka buław też może świadczyć o tym, że właśnie jesteście zabarykadowani, ponieważ tylko obawiacie się, że nie wiem, coś zaraz nastąpi, będzie jakiś boom, coś, coś niefajnego, tak? Jest, jest taka potrzeba obrony. I kochani, w tym tygodniu mam wrażenie, że dojdziecie do jakichś wniosków, że czas tutaj mm, zostać tym królem dżungli i podjąć jakieś konkretne decyzje, bo już macie dość tego zamartwiania się, stresowania tą sytuacją i czas to w końcu zakończyć. Zakończyć, podjąć jakąś decyzję a propos jakiejś swojej niezależności. Czas wybrać jakąś nową drogę, bo ta, która była, była toksyczna, była trudna, była niefajna, tak? Może było to, była ta kwestia środowiska, w którym się obracaliście, że to środowisko tak na was wpływało. A może po prostu ta praca um, gdzieś tam, no niefajnie robiła Wam w głowie, że powodowała tylko jeszcze większy mętlik, jakieś niepewności, obawy, lęki, iluzje, tego typu rzeczy. Także kochani, w tym tygodniu pod, um, mówię, pokonujecie te swoje lęki, pokonujecie te swoje strachy i w końcu zaczynacie walczyć o siebie w tej sytuacji. Walczyć o siebie. Część z Was albo przeprowadzi jakąś poważną rozmowę z szefem, szefową, która wyjaśni wiele spraw i zakończy to Wasze cierpienie, ale dla części z Was mam wrażenie, moi drodzy, że tutaj rzucicie jakimś wypowiedzeniem, bo będziecie mieć dość tej stresowej sytuacji. Być może pojawiły się jakieś nowe opcje do wyboru, które będą dla Was bardziej korzystne i zaczynacie po prostu realizować plan zgodnie z sobą. E, mówię, uświadamiacie sobie, co jest dla Was najważniejsze i to będzie, kochani, dobra decyzja. To będzie dobra decyzja. Mam wrażenie, że dokonacie naprawdę bardzo, bardzo dobrego wyboru dla Was i to będzie ten czas transformacji. Odejścia ze starego, z sytuacji, która Wam nie służy i pójście w coś nowego, gdzie będziecie mogli być sobą, gdzie będziecie czuli się bezpiecznie i stabilnie. Mhm.
Oki. Rada. Dziewiątka mieczy. No właśnie, przestań się stresować i zacznij działać, tak? Jeżeli jest coś w Twojej głowie, co Cię blokuje, to czas się z tym rozprawić, tak? Tutaj jak, jak na tej karcie y, siły, tak? Okiełznać tą bestię, stawić jej czoła i ruszyć do przodu, tak? Nieprzespane noce, zamartwianie się i stresowanie ni- jeszcze nikomu nie pomogło, a wręcz zawsze zaszkadza. Jeżeli, kochani, pojawiły się właśnie jakieś depresje, jakieś niefajne emocje, jakieś niefajne uczucia, bądź takie chroniczne nieprzespane noce, chronicznie nieprzespane noce, no to warto by było się skonsultować z jakimś lekarzem bądź terapeutą, tak, żeby Wam pomógł w tym procesie. Mm. Ale mówię, jeżeli to jest kwestia podjęcia jakiejś decyzji i Wy dobrze znacie tą decyzję, wiecie, w którym kierunku chcecie pójść, ale blokuje Wam, nie wiem, rodzina, przyjaciele, otoczenie, co ludzie pomyślą, opinia innych, kochani, to czas spojrzeć na siebie i postępować zgodnie z sobą, bo to jest dla Was czas transformacji i czas wykorzystać tą energię w jak najlepszy sposób, żeby stworzyć życie takiego, jakiego pragniecie. Ok, zobaczmy zwierzaczka. Mhm, mamy łanie. Bring a gentle touch. I bądźcie łagodni do siebie, w stosunku do siebie, kochani. To jest bardzo ważne, ponieważ bardzo często jest tak, że do innych jesteśmy okej, okej, a sami siebie łajamy po prostu tak, że o Matko Bosko. Mhm. Także bądźcie dla siebie łagodni. Jeżeli coś nie idzie po waszej myśli, jeżeli popełniliście jakieś błędy w przyszłości, to nie wypominajcie tego sobie. Zaakceptujcie siebie, ukochajcie siebie. Wszystko jest dobrze, wszystko jest tak, jak być powinno. No i mamy psa na spodzie. Be loyal to what you love. Bądź lojalny wobec tego, co kochasz. Wobec siebie przede wszystkim, ponieważ siebie powinieneś kochać najmocniej. <laughs> No, tak jest. Dobra, kochani, jeżeli macie jakieś pytania, wybierzcie sobie numer jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję dla Was karty z odpowiedziami na te Wasze pytania. jeden, dwa, trzy. Ok. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, żeby zastanowić się nad wyborem karty, to yy, naciśnijcie pauzę, a ja yy, odkrywam nasze odpowiedzi. Odpowiedź numer jeden brzmi: mało prawdopodobne. Odpowiedź numer dwa brzmi: <laughs> wielkie, szczęśliwe zmiany. I odpowiedź numer trzy: sukces. Yeah, lubimy sukcesy. <laughs> O ja. Dobra, to by było na tyle, kochani. Życzę Wam cudownego tygodnia, powodzenia ze wszystkim, samych sukcesów i tych wielkich, szczęśliwych zmian. No i do zobaczenia za niedługo. Buziaki. Pa, pa.